Po 5 tygodniach, odkąd do emeryta zaczęła przychodzić nowa opiekunka, mężczyzna szybko dochodzi do zdrowia. Bolesław poczuł się na tyle dobrze, że postanowił w wolnej chwili zająć się naprawą ulubionego roweru.
Czyżby to była zasługa pani Marzenki?
Żebyś wiedział. Tak się mną zajęła, że nawet lekarz mówi, że mimo mojego wieku wszystko ekstra się goi.
I co, zrezygnujesz z jej usług? Teraz już chyba nie będzie ci potrzebna. Co? Pomogę ci.
Wiesz? A niech poprzychodzi jeszcze trochę. Taki fajny z nią kontakt złapałem, tak nam się fajnie gada.
Boluś, czy ty się aby nie zauroczyłeś?
Słuchaj, jak z nią jestem, to tak mi się błogo po serduszkiem robi.
O Jezu. Trafiłem. Zauroczył się w tej pani, a może nawet zakochał. Wiecie co? Nie wiem, co o tym myśleć, nie? Bo w sensie są mężczyźni, tacy widocznie jak pan Bolesław, którzy nie mają problemu z tym, żeby mieć dużo młodszą partnerkę, nie? Ja wam powiem, że u mnie taka różnica wieku, którą dopuszczam, to dosłownie coś, co sobie po prostu ustawiłem na Tinderze, powiedzmy, to jest maksymalnie 5 lat młodsza ode mnie, ale to tak maksymalnie, a najlepiej jakby była po prostu 3 lata młodsza, co najwięcej, to by było najbardziej okej. No chyba że jakaś 22-latka byłaby całkowicie ogarnięta, no to wtedy oczywiście zrobiłbym wyjątek, tak? No ale mówię, 5 lat maksymalnie w dół, w górę maksymalnie 3.